Hej, witajcie maniacy! W końcu otrzymałem edycję kolekcjonerską Batman Arkham Knight, dokładnie nazwana jako Limited Edition. Wcześniej zakupiłem preorder Batmana, w którym znajduje się koszulka w rozmiarze X L oraz kod do pobrania umożliwiający zagranie Red Hoodem. Od góry, jak i po bokach mamy logo Batmana. Jest i kodzik na zagranie Red Hoodem. Reklama koszulek oraz jakaś reklamówka. Premiera gry odbyła się dwudziestego trzeciego czerwca na konsolach PlayStation cztery, Xbox One oraz komputer P C. Mamy czarną koszulkę X L z logiem klasycznym Batmana, tylko trochę podrapane. Pierwotnie gra miała mieć swoje trzy edycje kolekcjonerskie. Edycja Limited Edition z figurką Batmana, tą którą właśnie omawiamy. Cena takiej edycji to koszt około pięćset złotych w dniu premiery. Wersja ze samym steelbookiem, cena około dwieście osiemdziesiąt złotych oraz Batmobile Edition z Batmobilem, która miała kosztować około tysiąc złotych, lecz parę dni przed premierą Warner Bros. Oznajmił, że takowa edycja nie ujrzy światła dziennego, towar nie spełnia oczekiwań producenta, czyli fabryka w Chinach dała ciała po całości, chcąc zedrzeć z nas tysiąc złotych, ale na szczęście na ratunek przychodzi nam Warner Bros. Interactive, wycofując ze sprzedaży swoje edycje z Batmobilem, a ci, co zakupili preorder, dostaną zwrot kasy. Ale żeby było tego mało, edycja z figurką została opóźniona, tak około dwóch tygodni. A co tam? A gra na peceta wycofana ze Steamu. Na przodzie wkładki mamy Batmana, mamy logo, mamy napis Limited Edition. Z tyłu mamy wypisane poszczególne elementy składające się na edycję limitowaną. Fajna, czarna, mroczna stylizacja, same napisy bez wizualizacji, żeby nie zdradzać, co jest w tym magicznym pudełeczku. Na boku mamy napis Be the Batman. Stań się Batmanem. Edycja kolekcjonerska jest ciupkę większa od swojej poprzedniej części. Naciskamy taśmę i zdejmujemy wkładkę.
Pierwsze co widzimy to logo oraz napis. Coś tam jest napisane, ale dzisiaj nie znamy angielskiego, żeby nie spoilerować. Pudło stylizowane na pochlapane. Otwierając pudło mamy od razu samą grę w steelbooku. Szkoda, że Warner Bros. Leci w chusteczki z kolekcjonerami w Europie i nie daje steelbooka oddzielnie. No nic, w Stanach potrafią, w Europie nie. Na froncie steelbooka przedstawia się Batman, kolorystyka jest ciemna, czarna, jak zresztą i całego zestawu. Na tylnej części mamy Batmobila, którym trochę pojeździmy w grze. W środku mamy płytkę z grą oraz D L C. I mamy tak. Misję Koszmaru Strachu na Wróble, pakiet fabuły Harley Quinn, standardowa instrukcja, reklamówka Season Pass oraz skiny z New pięćdziesiąt dwa. A tak prezentuje się grafika wewnątrz. Z boku widnieje tytuł gry. Fajnie, że jest, bo często napisy na steelbookach po boku nie widnieją. Dalej mamy komiks w miękkiej okładce Batman Arkham Knight. Mamy także artbooka w obwalucie. Na przodzie logo Batmana. Po zdjęciu obwoluty graficzkę mamy taką, a z tyłu taką. W artbooku znajdziemy szkice budynków, lokacji, billboardów rozmieszczonych w mieście, postaci czy pojazdów.
Na styropianie widoczna nazwa gry. Przejdźmy teraz do najciekawszego elementu kolekcjonery. I tak oto przedstawia się figurka Memorial Batmana. Figurka składa się z dwóch części, z Batmana oraz podstawki, jaką jest miasto. Sama figurka jest zrobiona z plastiku, lecz wykończenie takie jak uszy Batmana są z gumy. Wygląda dosyć tanio, plastik świecący, z daleka nie najgorzej. Nie wiem, może tak ma wyglądać Memorial. W podstawce możemy wsadzić baterie, które już są w zestawie. Umieszczamy trzy paluszki i możemy podziwiać miasto w nocy dzięki oświetleniu od dołu. Jak to wygląda w nocy? Sami sobie zobaczcie i odpowiedzcie, czy jest spoko, czy mała bardacha. Do porównania przystawiłem figurkę Batmana z poprzedniej części przygód.
Tak w całej okazałości wyglądałaby kolekcjonerka Batman Arkham Knight. Jak Wam się film podobał, dajcie łapkę w górę. Wielkie dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.